Cześć kochani, tu Janek Słowiński, Szukając Smaku i dzisiaj nie będzie o gotowaniu, tylko o kuchni jako miejscu, bo wyobraźmy sobie sytuację, gdybyście mnie zapytali na przykład: Janek, czy to prawda, że to wszystko tutaj znika, to studio kulinarne? Ja bym wtedy wam odpowiedział, tak, no w końcu musiało się to stać. Taka sytuacja. Co wy na to? Trochę słabo, co? Ale zobaczcie filmik dalej. Do tego czas zmienić strój. I czas zacząć wszystko znosić. Kuchnia stanie się nowa, bardziej widoczna, bo jak widzicie, wszystko tutaj jest ciemne i trzeba to wszystko pozmieniać, żeby było jak najlepiej. No to jedziemy. I ostatnia deska. Idealnie akurat się rozładowała. Oh yeah! Teraz znacie moją konstelację elektryczności. Niezłe, co? Całość odpylam, bo na pewno jest jeszcze odrobina pyłu. Mam tutaj olej do drewna i jest to antracyt szary. Tak piękny i wspaniały jak radość. No i dobra, deski już mam pomalowane, ale to będzie moją zasłoną na zbiornik do zmiękczania wody.
Gonna make my head forget about your name, yeah, yeah.
I moi drodzy, już jest. I czy jesteście gotowi? Uwaga. 3, 2, 1. Tadam! Jak wam się podoba? <laughs> Mi się mega podoba, tak szczerze. Nie chcę być jakąś tam samochwałą w kącie stałą, ale kurczę. Moją największą obawą w tej kuchni było to, że ta ściana będzie za ciemna. Ale okazuje się, że no nie. Jest jednolita. Początkowo były pomysły takie, żeby zrobić kolorowe deski, ale na tą powierzchnię, na tą wysokość jest po prostu za małe pomieszczenie.
By się tak zrobiło miszmasz, tego bym... A to by było raczej niewskazane. Cieszę się, że nie wybrałem czerwonej szafki. Był też taki pomysł, ale totalnie by nie pasowała do tego. Została kratka. Kratka została przemalowana, bo była wcześniej malowana kwasem i było widoczna na niej rdza. Teraz tak nie jest. Jest czarniutka matowa. No i jak Wam się podoba, napiszcie proszę w komentarzu. Tutaj w tej kuchni będą powstawać nowiutkie kulinarne odcinki. Fajnie! Obejrzyjcie ją. Jeśli ktoś obserwuje mojego Instagrama, to tutaj są oliwki już w solance. Tak wyglądają, niestety dużo nie udało mi się zebrać, ale zawsze, zawsze coś. Tutaj są z cytryną i rozmarynem. To na pewno Was zaciekawiło. Jest to garnek taki o, do pasteryzacji on służy, chociaż ja go wykorzystuję do gotowania próżniowego, czyli gotowania sous vide w stałej temperaturze przez długi czas. Z tego względu, że on tutaj ma termostat do 100 stopni. Tak, jak tu sobie przelecimy, to jest tutaj 100 stopni. I dzięki temu możemy gotować próżniowo. Kosztowało to mnie tylko 20 zł w starociach, więc jest to tania alternatywa gotowania sous vide. Jest skrzynia z akcesoriami terenowymi. Tu są słoiki do innych fermentacji. Tutaj mam garnki, patelnie i wszystkie takie akcesoria. Tu mam właśnie do gotowania w terenie. Finalnie będę chciał poświęcić jedną skrzynię do naczyń, które będą służyły tylko do gotowania w terenie, żeby nic tutaj co chwilę nie pakować, nie zabierać, bo czasami robi się taki miszmasz, no, pełno układania i tak dalej. Tutaj mam taki pilocik do sterowania oświetlenia. O, ściemnia się i się rozjaśnia. No. Tutaj są takie przybory szybkiego ruchu, czyli moździerz, waga. Tu mam naboje do syfonu. Tak.
Takie podręczne akcesoria, to aktualnie ścianka jeszcze nie jest zapełniona, z tego względu, że muszę przemyśleć, co tak naprawdę jest mi potrzebne praktycznie zawsze, żeby było pod ręką. Tutaj mam blender, jak w sumie widzieliście. I tutaj mam stanowisko poświęcone dla oliwy, sosów, octów. Powiedzcie, co myślicie o tych miedzianych haczykach? Czy to pasuje, czy też nie? I moi drodzy, też szafka poprzerabiana przeze mnie, z tego względu, że tutaj chciałem zaoszczędzić miejsca, żeby nie było tych łyżek, co wcześniej były, bo jednak no nieestetycznie to wygląda. Tutaj mam specjalną poświęconą szafkę na tego typu rzeczy. Tutaj mam sztućce do zdjęć. Tutaj różne takie również gadżeciki, noże, których tak są, noże, które są rzadziej używane, termometr. Tutaj takie sitko, choć to jest do herbaty, ale ja używam to jako sitko. Tu mam głównie suche produkty, papier do pieczenia, część przypraw, młynek do kawy, ale ja też mielę w nim różne suche składniki na posypki. Pojemnik z mąkami. No i co? Jakieś tu właśnie takie foremki. Tu jest bardzo fajna taka posypka, która strzela w buzi i to będzie wykorzystane na święta. Ha, trochę spoiler. No i pasta waniliowa i tak dalej, i tak dalej. I tak sobie myślę, że w sumie teraz dopiero poznaliście moją kuchnię, co mam tutaj w szafkach. Popągaliśmy razem. Napiszcie proszę tylko w komentarzu, czy wam się podoba ta kuchnia, co byście pozmieniali. No i tyle. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał. No i zdrówka. Do zobaczenia za tydzień. Woo!